Baśka? Basiu, ty do mnie o tej porze? Jak ja drapię się po noże? <laughs> Słuchaj, co tam, Basiu? Ja nic, ja się ogarniam, wiesz, chciałam dzisiaj tak wyglądać, taka, wiesz, sama dla siebie, taka sexy, flexi, po prostu stanę przed lustrem i powiem, o, kociaku, dzisiaj to po prostu zaszalałaś. <laughs> Na spacer chcesz ze mną wyjść? Naprawdę? Tak po prostu? Super, a gdzie? Do lasu? No pewnie. Ej, słuchaj, ale dostałam alert, że mam dzisiaj mocno wiać. Dobra, nie boję się, słuchaj, jak mnie zapraszasz na jakiegoś spacera, to idę, słuchaj, kupię wina, kupię po winie, weźmiemy sobie za, zawinę w gazetę, słuchaj, pójdziemy do tego lasu i będziemy sobie pod rączkę szły, jak kiedyś, pamiętasz takie psia psi, nie? Chodziłyśmy w zęby korek, tfu, i piłyśmy wino i tak opowiadałyśmy, pamiętasz? Zgodzisz się? Naprawdę? Baśka, nie wierzę. No dobra, słuchaj, no to ja się ogarniam i słuchaj, będę u ciebie gdzieś za godzinkę, co? No to pa! <laughs> Ja pierdzielę. Jaka wichura. Baśka, ty jesteś poważna? Ty chcesz wyjść na spacerek? Ciebie pogrzało już do reszty? Wiesz, jak wieje, dziewczyno, przecież łeb mi po prostu zerwie, a ty chcesz chodzić po spacerkach? Może normalnie... Grzywę mi zwiało, słuchaj, przecież my nie możemy tak chodzić, dziewczyno, jest za zimno. Basiu, ja ci trochę powiem, że ja się trochę boję, powiem ci, trochę jestem zasrana kaszanką, no normalnie liście latają, drzewa się kładą, jest tak zimno po prostu, że no piździ normalnie jak w Radomiu, słuchaj. Jest zimno, no nie możemy iść na dwór, jejku, jakie drzewa. Liście latają. Ja myślałam, że jest ciepło, a ty chcesz po lesie chodzić, ty jesteś popieprzona jakaś, po lesie. Nagle ci się zachciało, żebyś ty taka mądra była w lato, że ty ze mną na spacerki chcesz wychodzić. Dziewczyno, weź ty się ogarnij. I znowu straż jedzie, no i znowu te liście, i znowu te drzewa kładące się. Dziewczyno, jest tak niebezpiecznie, a ty ze mną na spacerki chcesz wychodzić. Ty nie możesz jakiejś innej formy rozrywkowej wymyślić, tylko to, przecież jest tak zimno, a moje pęciny to mi tak zmarzną, a w ogóle moja pussy to mi tak zmarznie, że jak mi przewieje moją pussy, to ja będę musiała sobie kupić ten ul, ulgi, gumax, czy tam te unofuraginę, nie wiem, z tych, tych różnych leków. Tych. Baśka, ja nie wychodzę, o nie, nie, mi mnie zawieje, o nie, ja już nie jestem najlepszej młodości, słuchaj, jak mnie nery przewieje, to wiesz, że mnie później cały tydzień mnie boli. Basia, może ty przyjdziesz do mnie, słuchaj, posiedzimy u mnie, jakieś wino grzane zrobię, po co będziemy chodzić na spacer, słuchaj, a chuj z tymi spacerami, z tymi kaloriami i z tym krokomierzem, normalnie wieje, normalnie wieje, ale wieje, aż ptak, słuchaj, ptak ledwo leci, słuchaj, on... <laughs> Ptak leci, kurwa, bokiem, słuchaj, normalnie robi drifty na niebie, ja pierdzielę. Słuchaj, Baśka, spadaj do mnie, ja po prostu nie, jaki dwór, jaki spacer, jaki las, jaki las, dziewczyno, ty chcesz do lasu narobić hałasu? Przecież ja będę darła mordę jak poparzona. Dziewczyno, a suty to mi stoją jak wentyle od stara, po prostu jest mi tak zimno, że ja nie wiem, czy ja się przez najbliższe trzy doby ogrzeję, ja nie wiem, jak ci ludzie morsują, dla mnie to teraz wystawienie ręki z kurtki to jest morsowanie. Ja pierdzielę, wiesz, że Baśka jakaś baba na rowerze idzie, takiej dupę zaciąga normalnie jak kubicy na torze. Ja pierdzielę, przecież ona się zaraz wy... Ja! Przecież to zaraz będzie gleba. Ja pierdzielę, liście latają, słucha... Zobaczcie, liście latają, a Baśce się na spacerki zachciało iść. Ja pierdzielę, ona jest jakaś popieprzona, ona po prostu igra. No liście latają po całej ulicy, nie wiem, czy widać.
Ja pierdzielę, słuchajcie, no wszystko lata, wszystko lata, ta Baśka jest normalna, ja nigdzie nie idę. O nie, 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 ja będę siedzieć w chałupie, na dupie i w ogóle nigdzie nie wychodzę. Ja wam powiem szczerze, że ja się boję tych wiatrów. Baśka chciała wyjść na dwór, ona jest jakaś popieprzona, to wszystko lata, słuchajcie, wszystko lata, ja zaraz muszę samochodem jechać, no ja pierdzielę. Normalnie, słuchajcie, jakaś katastrofa, co tu się dzieje? Cały czas jeżdżą po prostu. Nie no, dramat, a ona na spacerki chciała mnie do lasu zabrać, ona naprawdę igra z losem, ona jest jakaś popierdzielona, ta moja przyjaciółka. Ja pierdzielę, ale wiecie, co najbardziej mnie rozbawiło? Ja wiem, że to nie jest śmieszne, ale ten ptak, który leciał bokiem. <laughs> Drifty bokiem na niebie. <laughs> Asiu, to jednak do ciebie pojadę, właśnie stary mnie wiezie, to słuchaj, to u ciebie się napijemy. To... O matko, tu są podgrzewane fote? A, <laughs> no to ja niedługo będę. <laughs> Ale mi ciepło w dupę. <laughs>